Martuś, wszystkiego najlepszego, staruszko. Dużo zdrowia, szczęścia, wymarzonego chłopaka, prawdziwej miłości, powodzenia w szkole, w domu, dobrych relacji z rodzicami, szalonych melanży, nieprzespanych nocy.
Marta, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomarańczy. Niech ci jakiś chłopak nago tańczy. Dużo miłości, sukcesów w życiu, dobrze napisanej matury, dobrych koleżanek i przyjaciół. Oczywiście dużo jeszcze zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy, abyś była dobrze ustatkowana w życiu, dobrze wyszła za mąż, była szczęśliwa i masz się cieszyć każdym dniem. To życzę Ci ja, Roman, to ja życzę ja, Roman. Wszystkiego najlepszego.
Materiałach będziesz na
Tak, Tutaj
W materiałach powinno być.
Marta, wszystkiego najlepszego z okazji twojego święta, dużo szczęścia, zdrowia, chłopaka fajnego i żeby ci dużo wszystkich wyszło.
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Cześć Marta, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, tego co najlepsze w życiu, no fajnego chłopaka, najlepiej takiego jak ja, nie? I wiesz, <laughs> wszystkiego co sobie wymarzysz, żeby te marzenia Ci się spełniły i no czego jeszcze sobie zamarzysz, wiesz. Najlepsze marzenie to szczęście, zdrowie, dużo pieniędzy, no i tyle by było. Cześć.
Ty zaczynaj, ty. No pójdziemy w tą.
Gajek.
Co mam powiedzieć?
Gajek zaczynaj.
A co mam powiedzieć?
Wszystkiego najlepszego.
Czekaj, bo już pomyślę, co mam powiedzieć, no bo nie wiem.
A czy ty już nagrywasz?
Co mam powiedzieć, Marta?
Martyna, no weź też wiem, że szybko. Zaraz przyjdzie.
Idzie. Schowaj ten telefon. Dobra, nie nagrywaj jeszcze. Wszystkiego najlepszego. 100 lat.
Seksu i słodyczy.
Gajek Korneli Pawłowicz.
No to Marta, z mojej strony chciałbym Ci życzyć zdrówka, szczęścia, do melanży udanych, przyjaciół dobrych, no i czego sobie życzysz?
No to Marta. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i melanży. No bo melanże są najważniejsze.
Droga Marto, niestety, ale będę czytał z kartki, bo no niestety, ale nie czuję się na siłach. Otóż tak. Podbijaj serca facetów nadzianych, tych zwariowanych i tych kochanych. Życzę ci zdrówka oczywiście, żebyś się czuła wręcz zajebiście, bo jesteś laska niesamowita, aurą przebojowości wiecznie odkryta. Więc staruszko pozostań sobą i dalej bądź pięknej krępy ozdobą.
Marta, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń, ładnego chłopaka, przyszłości, super pracy i w ogóle wszystkiego, czego sobie tylko życzysz. Buziaczki.
A więc tak, droga Marto, z okazji zbliżających się urodzin chciałbym życzyć Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia najskrytszych marzeń, a także tego, co sobie zamarzysz.
Martuniu, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, wymarzonego, ukochanego chłopaka, docenienia życia, bo życie jest piękne, dobrych ocen, pozytywnego samopoczucia, miłych chwil w szkole i wszystkiego co najlepsze.
Z okazji Twojego święta chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, chłopaka, ale takiego fajnego, pieniędzy, dobrej pracy, dobrych wyników w nauce, szczególnie na przykład z polskiego, bo wiesz, my to jesteśmy zdolne, ale lubimy to ukrywać. No i więcej życzeń pewnie już słyszałaś, więc.